Biały Lotos po raz kolejny udowadnia, że no lepiej nie być bogatym.
Someone once said, the secret to life is knowing when to stop.
The White Lotus, czyli Biały Lotos na platformie Max po raz już trzeci i nie ostatni na szczęście, serwuje nam problemy bogatych ludzi w naszym ulubionym hotelu, tym razem w Tajlandii. I muszę szczerze przyznać, że jest to pierwszy sezon z dosyć mieszanym odbiorem. Poprzednie sezony jakoś bardziej się chyba ludziom podobały. Ja jestem pierwszymi dwoma zachwycony i tym też jestem, chociaż też sobie trochę na niego trochę, polski język, trudny język, ponarzekam. Ale na początku oczywiście Biały Lotos serwuje nam różne rodziny, różne postacie, których wątki się zazębiają. W tym sezonie mamy powrót Belindy. Chyba pamiętacie Belindę, pracownicę spa, którą Tanya w pierwszym sezonie trochę wykiwała. No, w tym sezonie Belinda razem ze swoim synem, który się nazywał, chyba mam otwartą listę z bohaterami, bo za nic nie pamiętam, Zionem. Troszeczkę na tym korzystają, <laughs> ale poza Belindą mamy również rodzinę Ratliffów, tutaj z panem Jasonem Isaaciem na czele, którego możemy pamiętać na przykład z roli Lucerysa chyba Malfoya z Harry'ego Pottera. I w ogóle cała rodzina Ratliffów jest moim ulubionym wątkiem, jakby Saxon, Locke. O tym porozmawiamy. Mamy również państwa Hackettów, w sensie mamy Ricka i tą jego żonę, która się nazywa po prostu Chelsea, nie wiem jak ma nazwisko. I mamy jeszcze wątki pana ochroniarza, Gaytoka oraz pracownicy hotelu Mok. I chyba o niczym nie zapomniałem. A! Zapomniałem o jednym też z ważniejszych wątków, czyli o trzech koleżankach, których szczerze wątek według mnie był najgorszy i najmniej mnie tutaj obchodził, ale mamy oczywiście, o gdzie one są, Lori, Jacqueline i Kate. Więc może przechodząc płynnie, przejdźmy sobie do wątku Belindy oraz jej syna. Podobał mi się powrót Belindy, na pewno jest to dopełnienie wątku Tani z drugiego, jak i pierwszego sezonu, najbardziej oczywiście z drugiego, bo pojawia się tutaj również Greg. I cały wątek, uważam, że oczywiście tak jak cały sezon trochę, to też trochę ponarzekam, że był przeciągnięty. Tak podobał mi się go finał, a najbardziej podobała mi się takie odbicie Tani w Belindzie, szczególnie w ostatnim odcinku, kiedy to teraz ona przychodzi do tego typa, z którym tam romansowała wcześniej i mówi, wiesz co, nie będzie biznesu, bo jestem już bogata. <laughs> To było bardzo fajne, tutaj wątek Belindy według mnie na plus. Czy jej syn był w tym wątku potrzebny? I tak i nie, w sensie trochę tam mamie pomagał w tym, ale poza tym to w sumie nie wiem, po co on tak za bardzo był. Chyba po to, żeby tylko wystąpić na początku. Następnie mamy naszą rodzinę, w sensie moją ulubioną rodzinę Ratliffów. Uwielbiam. Zacznijmy od wątku Timothy, czyli ojca, który przez cały sezon próbuje w jakiś sposób przeżyć to, że jego rodzina jest trochę bankrutem i cały czas wysłuchuje po prostu z każdego zakątka, jak to jego żona czy jego syn nie potrafią sobie poradzić w biedzie. Później się okazuje też, że jego córka też, więc jest to na pewno dla niego trudne i bardzo na różne sposoby próbuje to odreagować. Finalnie prawie zabijając własną rodzinę, ale może ten wątek pomińmy. Trochę mi się w tym wątku nie podobało, że nie dostaliśmy jakiegoś większego finału, tylko po prostu dowiedzieliśmy się, że jakby rodzina się wzmocniła w tych więzach i może przeżyją dowiedzenie się o tym bankructwie, no ale nie dowiedzieli się o tym. Może, kto wie, powrócą w kolejnych sezonach w jakiejś formie. Przechodząc dalej do oczywiście żony Timothy, czyli Victorii, po prostu brawa dla aktorki za ten akcent, za grę aktorską, uwielbiam. I chyba tyle mam do powiedzenia o tej postaci. Fajnie napisana postać, większej roli tutaj za bardzo nie odgrywa. No i następnie oczywiście ich najstarszy syn Saxon, który też przechodzi tutaj bardzo fajną przemianę z kolesia, który widzi tylko jedno w kobiecie, w kogoś, kto jednak bardziej chce się dowiedzieć więcej na temat świata, tu oczywiście pod wpływem Chelsea, tudzież wydarzeń z łódki, więc tak przechodząc płynnie do Loka, czyli Lochlanda. Powiem tak, kocham postać Lochlanda, ale ja zawsze lubię te takie pomniejsze postacie, które w sumie są po prostu przyjemne do oglądania. I postać Lochlanda, tak jak samo to określił, jest people pleaserem, czyli osobą, która chce innym sprawiać radość. Dziwnie to brzmi, po angielsku to ma więcej sensu. I szczególnie to właśnie widać chyba tam w odcinku 6, chyba tak, o ile się nie mylę. No i no cóż, kazirodztwo to nie jest nic nowego dla HBO, a ja teraz będę musiał to wypikać. Ale ogólnie fałszywa śmierć Lochlanda w ostatnim odcinku sprawiła, że prawie padłem na zawał, ale późniejsze jego zmartwychwstanie sprawiło, że o 23 wydarłem się tak, że przepraszam moich sąsiadów. No i jedyna córka naszej rodzinki, czyli Piper, która głównym wątkiem tego sezonu było to, że ona chciała zostać w Tajlandii i dołączyć do tamtego zakonu buddystów, a finalnie okazało się, że nie może żyć w takiej biedzie, chociaż to nawet nie jest bieda. Są gorsze pewnie przybytki. Też w ogóle na początku myślałem, że to jest jakaś gra aktorska, żeby jednak z Lochlandem tam w jakiś sposób, kiedy się dowiedziała, że Lochland też chce tam zostać, to żeby po prostu takie nie, ja tu może sama, ale jednak się okazało, że też po prostu jest łasa na hajs. Trochę smutne. I tak, każdy mem o tym, że to rodzeństwo będzie związane właśnie z czymś pokroju bliskiej relacji, nękała mnie przez cały ten sezon. Za dużo gry o tron i za dużo rodu smoka. No i idąc dalej do Ricka oraz do Chelsea.
Bardzo fajna para. Na pewno odbiega dynamiką od tego, co już widzieliśmy. Na przykład w pierwszym sezonie u tamtego nowego małżeństwa, czy w drugim sezonie był taki wątek w drugim sezonie, bo już nawet nie pamiętam. Chyba nie. No ale bardzo fajne. Tutaj Rick oczywiście chce się zemścić na człowieku, który zabił jego ojca. I oczywiście mamy klasyczne I am your father. Szczerze, tak już w połowie tego sezonu miałem, no tak to się skończy. I się tak finalnie skończyło. No ale cóż, tragiczna trochę śmierć. Chelsea bardzo fajna postać, do końca taka trochę niby dziwaczna, ale z drugiej strony widać, że jest prawdziwa w byciu kim jest. I tak bardzo tragiczna śmierć ich obojgu na koniec. No i też płynnie przechodząc do wątku oczywiście Grega, do wątku Chloe, która w sumie to jest mało istotna, poza tym, że się z tymi braćmi pukała i miała trochę wpływ na Chelsea. No to Greg, który oczywiście tutaj próbuje manipulować Belindą i w sumie żyje sobie bez żadnych konsekwencji po zabiciu Tani. No serce się kraja, no ale z drugiej strony dobrze, że Belinda wzięła te pieniądze, bo jakby go zgłosiła, to pewnie i tak mało by z tego wyszło. No ale cóż, w sumie czy sprawiedliwość Grega dopadnie, jest już na tyle stary, że szybciej czy później. Na pewno tak. Znowu zapomniałbym o wątku naszych pań. Szczerze to mówiłem, wątek, który najmniej mnie interesował przez cały sezon. Najbardziej się na nim nie skupiałem. Szczerze nawet nie mogłem rozróżnić, która jest która. I teraz jak patrzę na te zdjęcia, to mam takie, okej, dobra, teraz mogę, ale podczas oglądania nie mogłem w ogóle. Byłem zdziwiony, że one na koniec się na pewno pogodziły i trochę jednak miały takie, że okej, rozumiemy siebie nawzajem i ja bardziej myślałem, że sezon zakończy się tym, że one po prostu się pokłócą i rzucą na siebie. Ale jednak okazało się, że są dobrymi psiapsiłami. Pomijam tutaj cały ten wątek z Rosjanami, który tam był gdzieś na tle. Niech se on żyje, mam to gdzieś. No i oczywiście wątek tutaj naszych pracowników, wątek Gajtoka. Też troszeczkę byłem zdziwiony postawą Mook, w ostatnim chyba, czy przedostatnim odcinku, bo postać Gajtoka przez cały sezon próbuje w sumie, znaczy przez cały sezon, no przez większość sezonu próbuje odkryć, czy on się nadaje w ogóle do tej roboty. Finalnie jednak się nadał, ale było mi dziwnie, kiedy zauważyłem w Mook tą, jak ona się go dopytywała, to ty jednak nie jesteś taki ambitny, bla bla bla. Było to dla mnie trochę takie... Myślałem, że widzisz w nim coś więcej, ale widać, zależy ci po prostu na takich trochę staroświeckich postawach. Więc ogólnie czy sezon trzyma się przy pozostałych dwóch? Tak. Uważam, że był przeciągnięty w wielu aspektach i to jest największy minus tego sezonu, ale dalej jest on wysokojakościowy, naprawdę wątki są pisane na medal, pomimo tego, że troszkę rozciągnięte. I najbardziej to chyba widać w ostatnim odcinku, który trwa 1,5 godziny.
I praktycznie ważne rzeczy, które się tam dzieją, to ja mogę na, nie wiem, na palcach jednej ręki policzyć. Naprawdę nie uważam, że 8 odcinków w tym przypadku było czymś dobrym. Ale chyba wróciłbym do 7 z drugiego sezonu. A poza tym, co mogę powiedzieć? Scenografia, aktorstwo, sam w ogóle hotel, no bo to jest prawdziwy hotel. Wszystko jest 10 na 10, że to mogę powiedzieć. Mówię, największy tutaj problem jest przeciągnięta fabuła. No i też trochę nieinteresujące niektóre wątki, jak na przykład mówiłem, wątek tych koleżanek. Może kogoś to obchodziło, mnie w ogóle ni kukuryku. Biały Lotos myślę, że trzyma swoją formę poza lekkim potknięciem i myślę, że sezon trzeci, a ogólnie sezon pierwszy dostał ode mnie 10 na 10 chyba i drugi 9 na 10, o ile się nie mylę. No to trochę tendencja spadkowa, ale trzeci dostanie ode mnie 8 na 10. I dalej jest to bardzo dobre, bo jednak 8 na 10 to jest dalej wysoka ocena, więc po prostu jest to najsłabszy sezon, ale nie mówię, że jest to złe. No bo oczywiście piszcie w komentarzach, jak uważacie, może ten sezon był dla was gniotem, a może uważacie, jest to wasz najlepszy, na pewno dla mnie jest po prostu najsłabszym z całego zestawienia. No i co, oczywiście wiadomo, łapki w górę, subskrypcje, bla bla bla. <laughs> Oczywiście do niczego was nie zmuszam. Trzymajcie się, no i cześć.
Go big or go home, right?
Mm-hmm. In a goddamn body bag.